Witajcie moi drodzy, ja jestem Kusok, wy jesteście na kanale My Retro Hobby. Jak zwykle na początku będę starał się przedstawić wielkość paczki, a jest ona stosunkowo duża, więc weźmy się za rozpakowanie. No to pyk. Dobrze moi drodzy, bez owijania w bawełnę bierzemy się za to. Ja tu sobie zrobię tylko rozpakowanie, żebyście czuli tą ekscytację, bo już nie pamiętam, co jest w tej paczce. Nawet nie będę wymieniał z imienia widza, od którego kupiłem te rzeczy w tej paczuszce, gdyż on już tak długo <laughs> czekał na rozpakowanie. Ja sobie tu to położę. Tak już długo czekał na rozpakowanie, żebym, żebym to pokazał, więc nie miałem serca rozpakowywać tego bez, yy, że tak powiem, bez nagrania, więc stwierdziłem, że, że a już to lecimy z, lecimy z nagraniem. Pewnie rozpakowujemy to, znając życie, od spodu, a nie od góry, ale to nic, zobaczymy. Dobra, żeby nic nie uszkodzić. I teraz z drugiej strony sobie obejdę. I moi drodzy, umówmy się tak, że ja po prostu położę tą paczkę z boku i będę wyciągał co lepsze kąski po prostu po kolei w miarę rozpakowania na blat. Gdyż po prostu no nie mam takiego stanowiska, żeby tak duże paczki rozpakowywać i nagrywać dla Was. Dobrze. Dobra, moi drodzy, to sobie odłożę. Odłożę paczuchę, żebyśmy mieli, ojejku, pogląd na całą sytuację. I lecimy z dobrociami, ale się cieszę. Dobra. Więc y, co jest y, na początku tej paczki? Tak, jest dokładnie do góry nogami. Moi drodzy, na początku tej paczki jest konsolka e, Sega Master System. Konsola, której w boksie mi brakowało, z Alex Kiddem w zestawie. Umówmy się, że zrobię po prostu osobny odcinek o zawartości tego, gdyż cieszę się tak samo jak część z moich widzów. Bardzo się cieszę z tego, że udało się ją zdobyć, bo to oznacza, że mam już dwie edycje w pudełeczku. Konsolkę odstawię sobie dalej, gdyż mamy jeszcze inne dobrocie. Część będzie bonusową zawartością. <laughs> A mówiąc o konsoli, o konsoli Master System, moi drodzy, mamy na Master System gierkę Alien Storm, mamy na Master System Aces of Aces, fajny tytuł, i mamy na Master Systema, moi drodzy, Populous, czyli mamy te trzy gierki jeszcze na konsolę Master System. Lecimy dalej, bo ta paka jest dość spora. <laughs> Dobra, co by tutaj? A na przykład to.
Oprócz tego, moi drodzy, mamy w paczce, i to też czekało już chwilę, chwilę, trzy miesiące, przyjacielu, nie? Ty na pewno w komentarzach mi wypomnisz. Assassin's Creed Liberation, moi drodzy, P S Vita. P S Vita, od razu mówię, że na P S Vitach się nie znam. E, jaki model tutaj macie? Tu macie barcode. Więc mam P S Vita, troszkę rozdarte. Mam P S Vita też, tu położymy. O. Mam P S Vita też już w tym momencie w kolekcji, bardzo mnie to cieszy. Moi drodzy, lecimy dalej. Lecimy dalej, bo też dotarło do mnie kilka gierek na P C, które w sumie kupiłem w pakiecie. Eee, więc mamy Worms Oblężenie. Mamy, moi drodzy, Al-, Alpha Protocol, szpiegowska gra R P G. Mamy Dragon Age Początek, polskie wydanie. Mamy Divi-, Divinity Dragon Commander. Mamy Hellgate London, tą grę pamiętam, tą gierkę pamiętam, Hellgate London. Mamy Alana Wake'a, o, to też jest klasyk, Alan Wake. Mamy <laughs> gierkę, którą już mam, e, którą bardzo, y, y, darzę bardzo dużym, e, sentymentem ze względu na moją siostrę, ponieważ moja siostra spędziła setki godzin w niej. Premium Gems Sacred dwa Fallen Angel, wersja polska. Mam, e, Fahrenheita. Jeszcze oprócz tego z klasyki, moi drodzy, kto kojarzy taki azjatycki tytuł jak Bare Knuckle na Sega Mega Drive, czyli Streets of Rage, moi drodzy. Streets of Rage w wydaniu, nie ma niestety książeczki, w wydaniu japońskim Bare Knuckle, czyli Streets of Rage. Świetny, świetny, świetny tytuł. Uwielbiam po prostu Streets of Rage. A to może zobaczymy jeszcze, co tu jest. Moi drodzy, i mamy edycję kolekcjonerską Settlers siedem. Nie wiem, może ona pójdzie na handel, chociaż słyszałem, że tu jest bardzo fajna figurka, e, z tego co wiem, i bardzo chciałbym ją zobaczyć. Może pójdzie na półeczkę.
No dobra. Figurka jest rzeczywiście mega. Figurka jest śliczna. E, mamy tutaj jakiś... Schowamy ją. Mamy tutaj jakiś list. The, The Seedler. Coś tu w środku jest. Mamy original soundtrack. Zaraz widać, widać. I mamy jakąś... Zaraz, co tu jest? Jakaś ulotka, jakiś plakat chyba. Ojej, chodź tu, żeby cię nie uszkodzić. Tak będzie łatwiej. I mamy... Żeby tego nie pouszkadzać, bo to, panie Ferdku, nie są tanie rzeczy. Mam jakiś plakat, Sawmill Worker. Aha, klasy poszczególne. Dobra, nie będziemy się nad tym rozwodzić. Więc jeszcze nie wiem, co zrobię. To wygląda na niemieckie coś, jakiś dodatek. E, I tu jest ta figurka, która jest świetna. I tu jest edycja kolekcjonerska Settlers cztery. Nie wiem, skąd się wzięła tam ta niemiecka ulotka w środku, ale jak najbardziej piszę tu po polskiemu, więc, więc jeszcze coś takiego. Oj, nie zmieszczę się z tym. Nie zmieszczę się z Settlersikami. Ale zaraz, a może tu? O. Settlers czwórka. Ojej, to jeszcze nie jest koniec dobroci. Normalnie niesamowita sprawa, bo tu jeszcze jakieś bonusy miałem dostać, jakieś tego. I to tak czeka i czeka i się doczekać nie może. Dobrze. Konsola P S V. Zobaczmy, co tu do Vity jest. Aha, dobrze. Czyli tu jest konsolka. Tu jest Witka w, w pokrowcu. To sobie może ją obejrzymy od razu. Jaka się udała. No dobrze, wygląda, wygląda, wygląda ładnie. Wygląda bardzo, bardzo ładnie. Dobra, wsadzimy sobie Witkę z powrotem do pokrowca. Czyli wnioskuję z tego, że chyba tytuły z Vity są w pudełku, ale jeszcze zobaczymy, to jest jeszcze jedno pudło. Jeszcze jedno pudło, które prezentuje się tak. Ojej, to jeszcze nie jest koniec. Dobra. Moi drodzy, John Woo prezentuje Stra- Strangle, Stranglehold. Kto pamięta ten tytuł z wyjątkowymi efektami specjalnymi? Bardzo dużo ludzi się, e, e, się tym podniecało i twierdziło, że to jest, e, że to jest nowy, jejku, jak się ta gra nazywała. Teraz nie mi, ludzie będą hejtować za to, że nie pamiętam, gdzie Bullet Time był użyty pierwszy raz. Ach, dobra, przypomnę sobie gdzieś w trakcie. Gra, na której bardzo mi zależało, ponieważ jest strategią, a ja lubię strategię. World in Conflict. Bardzo dobra gierka, mi się strasznie kiedyś podobała, chociaż trudna. E, zapakowany Green Paper Sniper z Ghost Warrior.
Oj, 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 chodź tu. Divine Divinity, moi drodzy. I Guild Wars. Guild Wars ciężkie. Zobaczmy, co tu jest jeszcze. O, tu jest kluczyk jakiś. Kurde, jakieś instrukcji masa. No nie będę tego wyciągał. I Divine Divinity też ciężkie. Instrukcja też jest dobra. Ojej, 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 Bare Knuckle poleciało. Stój tutaj. Sniper Ghost Warrior kolejny. Zaraz, to jest to samo chyba, co tam wcześniej. Świątynia Pierwotnego Zła, e, Dungeons and Dragons. To jest dobry tytuł, grałem go w kiedyś. Kolejny Ghost Warrior Gold Edition. <laughs> Żeby było śmieszniej, za te wszystkie gry na P C ta, moi drodzy, zapłaciłem coś chyba trzydzieści bądź czterdzieści złotych. Więc totalnie, absolutnie, e, śmieszne pieniądze. Ale wiem, że powinny być jeszcze jakieś gierki do P S Vity i obstawiam, że one są, moi drodzy, tutaj w pudełeczku, bo pamiętam, że do P S Vity jeszcze coś było. Jest właściwe pudełko do P S Vity, więc do, dołączam do grona P S Vitowców. I mamy tytuły, moi drodzy, na P S Vita. Zaraz tutaj i jeszcze chyba, zaraz dwa czy trzy powinny być, już nie pamiętam. To są chyba już tylko instrukcje. Tu są chyba już tylko instrukcje, tak? Chyba tak. Więc, więc mamy tytuły do P S Vity. Przecież to takie ciężkie podejrzenie, no ale tyle papierologii by było? Hmm. No tak wygląda, że papierologii to... Na papierologię to kasy nie szczędzili, kurczę. Sony nie szczędziło kasy na papierologię, moi drodzy, bo jest jej tutaj po prostu masa. Masa papierologii. To jest aż, aż niesamowite, że do tak małej konsoli jest aż tyle papierologii. Się zaczynam normalnie aż denerwować, yy, z tego, kurde. Tak się cieszę, że tą Vitę mam. Zwłaszcza, że tak jak mówię, ona już czekała swój czas na pokazanie. A co mam z gier, moi drodzy? Mam Killzone Najemnik na P S Vita i mam Uncharted Złota Otchłań. Na tej grze mi zależało, gdyż, moi drodzy, strasznie, strasznie, o nie ma instrukcji, strasznie, strasznie mi się spodobały te Unchartedy, które po, od was po, namówiliście mnie i podostawałem i chcę, chcę tą grę przejść. Na mobilnej konsoli powinno mi być łatwiej gdzieś wieczorami sobie grać, więc, więc jeszcze, że tak powiem, to oczywiście zasiłka i to jest taka paczka, taka paczka, z czego się cieszę najbardziej. Z tego, z tego, z tej konsoli, mega jestem zadowolony. No i z P S Vity, wszystko inne jest dodatkiem, tak jak mówiłem. Pan kolekcję na P C sprzedał mi za trzydzieści złotych, czyli te wszystkie gry tutaj. World in Conflict chyba, już nie pamiętam, ale to było jakieś chyba trzydzieści złotych czy czterdzieści za te wszystkie i plus ta edycja kolekcjonerska z tą figurką. Także świetna rzecz.
Powiedzcie mi, co wy sądzicie o tym wszystkim. Ja teraz zrobię delikatny odjazd, żeby wam pokazać w pełni zawartość. O, może tak. Powiedzcie mi, co wy o tym sądzicie. Robię to z ręki, więc mam nadzieję, że nie trzęsie za bardzo. Napiszcie mi, co sądzicie, co wam się najbardziej podoba w tym zestawie. A ja jestem Kusok i jesteście na programie My Retro Hobby. Bardzo, bardzo, bardzo mnie te zdobycze cieszą. Doczekałeś się, przyjacielu, mój widzu, wyślę ci ten filmik. Doczekałeś się, mam nadzieję, że pokazałem wszystko, że tu nic już w paczce nie ma, ale chyba nie ma. Więc chyba pokazałem wszystko. Dziękuję jeszcze raz za możliwość zdobycia tego wszystkiego. Będę musiał część z tych rzeczy zapewne rozdać, część pewnie gdzieś tam zhandluję, wymienię. Mówił Kusok My Retro Hobby. Trzymajcie się. Pa, pa, cześć.